Cześć wszystkim łapaczom słońca i magazynierom w ten ostatni piękny, słoneczny dwa tysiące dwudziesty piąty weekend, bo to chyba już będzie ostatni taki piękny weekend tego lata, ale złe wieści zaraz Wam wszystko pokażę. A złe wieści są tutaj. Widzicie tą wtyczkę wypiętą z tego falownika, czyli ten falownik mamy odpięty z tandemu, z tercetu w sumie, bo były trzy falowniki. No niestety on w tej chwili już nie pracuje w tercecie. Dlaczego? Bo się zaczęły dziać, słuchajcie, dziwne rzeczy. Zaraz Wam coś pokażę. Zobaczcie, ni z gruszki, ni z pietruszki zaczął wywalać jakieś dziwne błędy. Ale to tak kurde jak szalony, jeden po drugim, zobaczcie. Widzicie, tego samego dnia, yy, o różnych porach dziwnych. Zaraz sobie cofniemy. Tu mamy siódmy, powiedzmy siódmy, niech będzie. Widzicie, jak to wygląda. Niestety nie wiem, czy jest to fakt tego, że to jest nowy model falownika do starych, czy po prostu coś tam z tym jednym jest nie tak, ale no niestety nie zagadał z tymi moimi starymi dobrze. Pochodził kilka dni, wyłączyłem to i działają same, więc no chyba mission failed tym razem. Także co, łapiemy słońce na dwóch hybrydach plus on gridzie i co, lecimy dalej, lecimy w jesień. Ja już czekam na tą jesień, bo zobaczymy, jak to się będzie teraz sprawować czterdzieści siedem i pół kilowatopika jesienią. Cześć!